Jak nie stracić zadatku przy zakupie mieszkania? Jeśli źle podpiszesz umowę przedwstępną zakupu nieruchomości, to możesz stracić kilkadziesiąt tysięcy złotych w sekundę. Wyobraź sobie, że dajesz 50 tysięcy złotych zadatku za mieszkanie. Następnie bank odrzuca twój wniosek o kredyt, bo złożyłeś tylko w jednym banku i co wtedy? Termin przepada i twoja kasa ucieka. Jest to brutalnie proste. Więc jak się zabezpieczyć? Cztery kroki. Po pierwsze, zanim podpiszesz umowę przedwstępną, sprawdź z ekspertem swoją zdolność kredytową i możliwości nie w jednym, a w wielu bankach jednocześnie. Dwa. Wpisz klauzulę do umowy. Jeśli nie otrzymasz kredytu lub dostaniesz niższy, to twój zadatek wraca. 3. Jeśli przychodzi do płatności, to robisz przelew, nigdy gotówka. Pamiętaj, musisz mieć dowód. 4. Podpisz umowę u notariusza, no bo wtedy masz się czym bronić. Zadatek może być twoim zabezpieczeniem, ale jeśli do tematu podejdziesz na ślepo, no to jest prosta droga do katastrofy. A jeśli potrzebujesz pomocy w uzyskaniu finansowania na zakup takiej nieruchomości, napisz do mnie. Chętnie pomogę Cię przeprowadzić przez cały proces kredytu krok po kroku i sprawdzić zdolność przed podpisaniem umowy przedwstępnej, żebyś miał gwarancję, że taki kredyt dostaniesz w wielu bankach, a nie w jednym.